Siemanko, z tej strony juzixexx i to jest gameplay z gry y, Hard Truck Apocalypse. Tadam. Dobra, mm, jedziemy sobie nową grę na poziomie średnim, myślę. I o czym to jest? No to jest taka gierka, że jest apokalipsa i każdy ma swoją ciężarówkę, bo muszą wszyscy ludzie tam handlować, podróżować, więc opancerzają swoje pojazdy jak najbardziej mogą i napierdzielają się tymi y, pojazdami coraz lepszymi, coraz doskonalszymi. No i takie tam, i ogólnie takie, takie. No i tak to wygląda, na tym to polega, że mamy misję, wykonujemy misję, ulepszamy swoje samochody, samochody to są ciężarówki takie. Ulepszamy, y, ulepszamy jak najmocniej umiemy swoje ciężarówki i no, no i to byłoby było na tyle. Mm. I są epickie walki, ogólnie granie jest jakaś tam super nowa, ale zarąbiście po prostu się w nią gra. Wciąga i ogólnie jest tego no super i no i ogólnie fajna jest, no. No i to tyle, no. Dobra, już się chyba wczytało, są lagi.
History hasn't kept any certain facts about the Dark Ages that follow.
No i tutaj tam koleś pierdzieli, że yy, nie mogą ludzie żyć, ponieważ yy, jest zatrute.
Rise and shine. I have good news for you on your birthday.
Mm, a dobra, to sobie możecie przeczytać, ja to będę next, next,
Good morning, Father. I'm all ears.
next.
It's a great day for both.
Możecie sobie zatrzymać. Next.
Of course, you better ask your...
Hmm, next.
I cannot believe it. I'm finally allowed to drive a...
No i next.
I mean, thank you, sir.
No i znów next.
Father, sir.
Yes, but first...
No i next.
Wow, I will go to the very edge of the world.
No i, no i on tutaj coś pierdzieli znów.
Yes, if you're not afraid to fall over.
No i następny.
Your wish, my command.
No, no i co tam ten koleś tamten mówił, tamten tekst był na początku. I nie, nie chcę do, z, mieć żadnych podpowiedzi, bo jestem pro gamerem i wiem wszystko. I tak, on tam mówił, że tu jest na tej y, ziemi, nie na ziemi, blablabla, po, po, nie można po prostu oddychać y, powietrzem i ludzie, y, je, jak fajnie wypierdzieliło, tam jeszcze są chyba drugie, i ludzie mają y, maski. Ludzie mają maski i y, dzięki tym mas maskom mogą po prostu tym powietrzem y, zatrutym w powietrzu, e, powietrzem zatrutym w powietrzu. No i mogą po prostu y, oddychać tym powietrzem, które jest y, tutaj wszem i wobec obecne, czy jakoś tak. No. I oni mogą oddychać tym powietrzem, bo mają właśnie te maski. Dobra, koniec o tych pieprzonych maskach. I mamy swoją pierwszą ciężarówkę, ma tutaj broń, widać, piękna, super ładna, szerszeń, największe gówno w całej grze, jaką może być. No ale na sam początek wiadomo, no, zaczynamy. Dobra, tutaj mamy yy, na górze wytrzymałość, która nam się troszeczkę yy, zmniejszyła, jak walnęliśmy w słup. Miałem później jakieś naw-, nawigację, czy G P S, yy, średniowiecza, co, coś takiego. Mamy tą już strzałkę taką pomarańczową. Je, ale mnie wypieprzyło, żebym skręcił. Jakiś koleś tutaj wyje-, wyjeżdża. No dawaj, dawaj na gołe klaty, pokaż co potrafisz.
The roof is on fire.
No chodź, no chodź kochanie, no dawaj, no, no co, no chodź. No chodź dziubasku, no, no. I, ale on w ogóle we mnie nie strzelił. Ani razu. Lol. Y, nie ma żadnej paczuszki. Nie, nie wyrzucił paczuszki, nie będzie kasiorki. A nie będzie kasiorki, to to lipa troszkę. Ej, dobra, jedziemy. Później sobie spróbujemy jak najszybciej stuningować ten, tę pakietę, yy, żeby mieć, yy, jak sobie może, możemy kupić. Kupimy sobie w ogóle później jakąś taką większą pakę, żeby można było więcej ładować do tego. Bo tro-, trochę, wow, jaki lag. Trochę mało do tego można ładować, tylko cztery i po dwie małe. M G, W T F, no. A on skacze w ogóle, fajnie zawieszeniem chodzi. Tak zbugowanie. No i jedziemy tam do tego miasta, miasta, gdzie on nam kazał tam jechać. No, no ale co? Jak kazał ta turka, to co, no, to trzeba robić. Gdzieś tam w jakimś kraju jest jakaś surowa kara za, yy, za to, że się yy, tego, no, yy, rodziców nie słucha. To jest kara.
Next.
Nie wiem, nie znam się. Zarobiony jestem. Ale tak, tak, nie, i, i, idź posprzątaj, idź, idź wynieś śmieci. Nie. Chlast go w pysk. Tro-, troszeczkę to takie dziwne. No ale co, słuchać rodziców trzeba. Mhm, mhm. Dobra, tam sobie kupimy tego. Pa-, paczuszkę, jak nas będzie stać na paczuszkę, pakę. O, to jest paka. Jak sobie kupimy pakę, to będzie git. No, zapierdzielamy dziewięćdziesiąt. Przedtem było dziewięćdziesiąt, teraz jest, no, teraz jest dziewięćdziesiąt pięć. Uu. A jak on jedzie dziewięćdziesiąt pięć po tej, po tej drodze, to ja jestem anioł. Ja ogarnę więcej wyciąga na takiej drodze niż ten koleś tam tym furgonem. Ale dobra, jedziemy. Co to ma być? Jakiś konwój sobie zrobili chło-, chłopa, chłopaccy. O, jak jakiś filmik będzie. Co to ma być? Ani on w ogóle jeździć nie potrafi. Prawo jazdy z-, prawo jazdy na kartki było, to se zdał. Eee, nie. Mm.
Wal się, nie chce mi się. Co ja będę z babą się woził tam, a nazad nie mam czasu się wozić. O, trochę lipnie żeśmy dostali tej kasy. No i to nie trochę, to dość tak bar- bardziej lipnie. Zazwyczaj było tak, że jak rozpierdzieliłem parę łbów, to do, dostawałem y, tego, kasiurkę i można było sobie już kupić pakę, no ale tutaj widzimy dupa, nie ma paki, panie. No, nie ma takiego łatwego zarabiania i trzeba dupać. A przemalujemy sobie na zielono, bo zielone jest fajne. I w ogóle co leci tam w tle? Tam leci radio mm, Helax. No, dostaliśmy dwieście monet. Wow, super. Ale musimy wrócić do ojca. Dostaliśmy dwieście monet i leci radio Helax. No, bo muzyka tutaj trochę... No, jak chcecie taką oryginalną muzykę, która tutaj jest, to powiedzcie, napiszcie tam w komentarzach, to wam mogę tam zaposzpurtnąć trochę tej oryginalnej muzyki. No. I kurde, już myślałem, że będzie jadka i kartofle dostanę, bo kartofle tutaj są spoko ogólnie, kartofle. Bo kartofle idą za dwie bańki zwyż. No. Kartofle są drogie, o, opłaca się kartofle zbierać. Mm, ale...
Get ready to rumble.
Nie, o, no, chodźcie. Chodź, dziubasku. Gdzie on? Tu. Ale nie wiem, czemu oni nie, nie, nie chcą strzelać. Jak, jak widać, to oni tak jeżdżą jakoś posranie. Nie wiem, co, co się zbugowało, ale oni zawsze strzelali. Tym razem postaram się jakoś, nie wiem, na, naprawić to. Nie wiem, czemu nie, nie chcą strzelać. Może się gra zbugowała, bo tutaj jest dużo bugów. Jak zapiszemy grę i później znowu wczytamy, to wszystko będzie ładnie grało. Pięknie, ładnie. Ue, super będzie. Dobra, tam rozwaliliśmy parę łbów, coś żeśmy dostali, dwa szerszenie. A no co, le lepszy szerszeń niż drewno. No drewno to ogólnie jest też shit. Shit nad shitami. Dobra, jedziemy do tego ojca tam na kawę, czy czego tam on od nas chce. Stacja paliw, to sobie naprawimy. Ogólnie yy, jak najszybciej bym chciał zmienić tę ciężarówkę, bo ona jest troszeczkę i niefajna. Wolna jest i ma mało pojemności. Nawet z, yy, z ulepszoną paką ma mało pojemności, więc jest trochę lipa tak jeździć i spróbować z nią zarabiać, bo tak bez paki, a miota nim jak szatan, tam dupę mu normalnie wypierdzielało na wszystkie boki. Mm. No, le lepsze będzie od razu sobie kupić jak najszybciej lepszy pojazd.
A teraz zaraz chyba jedziemy po, po tej misji. O, stary grilla rozpalił. Troszeczkę mu się przy tym chata sfaj-, yy, hajcła, ale <laughs> co, tam kij z chatą. Byle żeby kiełbachy ciepłe były. No. I kupimy sobie jak najszybciej tą ciężar-, ciężarówkę, bo w następnym mieście będzie ciężarówka do kupienia chyba. Tak mi się zdaje. I będzie git, jak będzie już ciężarówka, to można będzie już nowe bronie lepsze tam wpakować. Ale za to będziemy musieli jeszcze tam dać tego, mm, pakę nową. Jak damy se pakę, to będziemy mieli taką broń na sześć kratek, bo teraz mamy na cztery kratki. To jest chyba pierwszego stopnia, później drugiego stopnia, później trzeciego i później jest jakieś tam sranie w banie.
My boy, come over here.
Mój chłopcze, podejdź tu. Nie chce mi się.
What happened here? Who did it?
Twoja stara to zrobiła. Hech, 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 heszki. Dobra, next.
Listen carefully. I've been taking.
Next. Nauka szybkiego czytania z Uziksem.
Oh, my life. What should I do now?
Next.
If you are reading this letter, my heart hurts by the thought of you becoming a.
Next. Next.
I have to right the wrong.
Next.
Is that all? No explanations whatsoever.
Next. No. I to by było na tyle. Dostaliśmy dwieście pięćdziesiąt monet. Tam mogliście sobie zatrzymać. Myślę, że sobie, sobie zatrzymaliście i przeczytaliście ładnie, super. No. I to by było na dzisiejszy odcinek na tyle. Jakby co, to mi piszcie, czy mówię za szybko, czy za wolno, czy, czy coś tam. Wszystko da się skorygować. No i to by było tyle na dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku pojedziemy i spróbujemy już, y, obadać tą ciężarówkę, po ile ona tam leci w tym następnym mieście. Bo teraz chyba będzie misja, że trzeba będzie do następnego miasta jechać. Pojedziemy do następnego miasta i kupimy sobie ten ciężar dup. Ale fajne auto. A takie małe. Ale fajne. I kupimy sobie w tym następnym mieście już tą ciężarówkę. Tylko będzie trzeba było tam na pewno trzy dupy kasy nazbierać. No ale co to dla mnie? Co to dla mnie? Tylko odcinki chciałbym, żeby takie dziesięciominutowe były. No a tutaj troszeczkę kijowo będzie, jak będzie dziesięciominutowe, bo Fraps dużo zajmuje. Ten film z, jeb, ten film z Frapsa dużo zajmuje. No to, to zrobimy tak, że się o, beczułki dupną. Chyba nie dupną. To zrobimy tak, że... No bo dobra, nagram jakiś tam dwudziestominutowy filmik, to się chyba nic nie stanie. Dobra, oj, ubyło nam trochę hapsa. To na razie, do zobaczenia w następnym filmiku, gdzie pojedziemy do, do, do tego, do tej, do tego miasta, kupimy sobie pakę i z tą paką będziemy łatwiej zarabiać na nowy samochodzik. Także ja jestem juzixexx, ja z wami żegnam. Na razie i cześć, do następnego odcinka.